Edge, Rated R Superstar. Jeden z największych złoczyńców w historii W W E, jednocześnie bohater jednego z najbardziej emocjonalnych powrotów w historii wrestlingu. Jego wejście na Royal Rumble w dwa tysiące dwudziestym roku sprawiło, że tysiące fanów miało łzy w oczach, ale dziś, kiedy minęły kolejne lata, coraz więcej osób zastanawia się, czy zobaczymy go jeszcze kiedykolwiek w W W E. Niestety, wygląda na to, że nie. I oto pięć powodów, dlaczego Edge prawdopodobnie nigdy więcej nie powróci do największej federacji świata. Zanim jednak przejdziemy dalej, mam do was małą prośbę. Jeśli podoba wam się to, co robię, zostaw subskrypcję na kanale WrestleGracz. To dla mnie ogromna motywacja do tworzenia kolejnych materiałów. Nie zapomnij też kliknąć dzwoneczka, żeby nie przegapić żadnego nowego odcinka. Lecimy dalej. Powód pierwszy. Wiek i ryzyko kontuzji. Edge ma dziś ponad pięćdziesiąt lat. W wrestlingu to granica, z którą każdy kolejny występ to ogromne ryzyko. Warto pamiętać, że już w dwa tysiące jedenastym roku został zmuszony do zakończenia kariery po poważnej kontuzji szyi. Lekarze mówili wtedy wprost, dalsze występy mogłyby zakończyć się paraliżem. Jego powrót w dwa tysiące dwudziestym roku był czymś w rodzaju medycznego cudu. Edge przeszedł operację, rehabilitację i wrócił w świetnej formie. Ale trzeba pamiętać, że wrestling to nie tylko adrenalina i emocje, to także ogromne obciążenie dla organizmu. Każdy spear, każde uderzenie w matę, każdy bump to ryzyko, że kontuzja może powrócić. Sam Edge mówił w wywiadach, że nie chce, aby ludzie pamiętali go jako zawodnika, który nie potrafi dać już dobrego widowiska. I właśnie dlatego jego kolejne powroty do W W E są bardzo mało prawdopodobne. Powód drugi. Pożegnalny moment w Kanadzie. Sierpień dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Toronto, czyli rodzinne miasto Edge'a. Właśnie tam stoczył on walkę z Sheamusem. Pojedynczy mecz, który od początku miał charakter symboliczny. To było jego dziękuję dla fanów w Kanadzie i w całym W W E Universe. Po walce Edge nie mówił wprost, że to koniec, ale jego gesty i słowa były bardzo wymowne. Dziękował publiczności, wspominał swoje początki i przyznał, że nie wie, ile jeszcze mu zostało czasu w ringu. Dla wielu fanów i dziennikarzy było to jasne. To był pożegnalny występ w W W E. W wrestlingu zawsze mówi się, że najlepsze zakończenia to te, które są autentyczne, a Edge chciał pożegnać się tam, gdzie wszystko się zaczęło, czyli w swoim rodzinnym domu w Kanadzie przed własną publicznością. Powód trzeci. Nowy rozdział w All Elite. Po zakończeniu kontraktów z W W E, Edge już jako Adam Copeland pojawił się w All Elite Wrestling. To był szok, ale też logiczny krok. W All Elite czekały na niego zupełnie nowe możliwości. Lżejszy grafik, więcej swobody twórczej i możliwość walki z zawodnikami, których nigdy nie spotkał w W W E. All Elite dało mu okazję, by jeszcze raz przez kilka lat cieszyć się wrestlingiem bez presji codziennej rywalizacji na najwyższym poziomie. W federacji Vince'a McMahona Edge był już legendą, a w All Elite mógł być znowu świeżą twarzą. Co ważne, wielu zawodników, którzy przeszli do All Elite, nie wróciło już nigdy do W W E i wszystko wskazuje na to, że z Edge'em będzie podobnie. Powód czwarty.
Brak świeżych fabuł w W W E. Nie oszukujmy się, ale Edge w W W E zrobił absolutnie wszystko. Był mistrzem świata, walczył w main eventach WrestleMania, wygrał Royal Rumble, stworzył ikoniczne rywalizacje z Johnem Ceną, Undertakerem czy Randy Ortonem. Następnie wrócił i stoczył serię pojedynczych pojedynków z nowym pokoleniem, od Setha Rollinsa przez Finna Balora aż po młodych zawodników z grupy Judgment Day. Ale co dalej? Gdyby wrócił ponownie, trudno byłoby wymyślić coś, co naprawdę przykułoby uwagę fanów. Każda historia mogłaby wyglądać jak powtarzanie tego, co już widzieliśmy, a Edge nie chce być dodatkiem do obecnych gwiazd. Sam mówił, że nie zamierza odcinać kuponów, jeśli coś miałby zrobić, to tylko wtedy, gdyby miało to sens i dawało widzom coś wyjątkowego. Powód piąty. Potrzeba zamknięcia rozdziału. Dla Edge'a W W E było wszystkim, ale on sam mówił, że nie chce być w ringu do końca życia. Chce spróbować czegoś więcej, pracy aktorskiej, życia rodzinnego i innych projektów. Wielu fanów myśli o powrotach legend jak o czymś nieuniknionym, ale prawda jest taka, że dla samego zawodnika czasem najlepszym rozwiązaniem jest po prostu zamknąć pewne drzwi. Edge dostał drugą szansę, wykorzystał ją i zakończył swoją historię tak, jak sam chciał, na własnych warunkach. I właśnie dlatego wydaje mi się, że do W W E już nie wróci. Edge w W W E to historia pełna wzlotów, dramatycznych momentów i wielkich powrotów, ale wszystko wskazuje na to, że ten rozdział jest już totalnie zakończony. Czy zobaczymy go jeszcze kiedyś na WrestleMania, chociażby w roli gościa specjalnego? Być może tak, ale w roli aktywnego zawodnika szanse są naprawdę minimalne. Edge wybrał swoją drogę i wygląda na to, że wreszcie jest z nią pogodzony. Jeżeli materiał przypadł Ci do gustu, zostaw oczywiście subskrypcję, paluszka w górę i nie zapomnij o kolejnych materiałach, które już niebawem. Ja już się z Wami żegnam i widzimy się w kolejnych materiałach. Do zobaczenia!